Siema, siema ludziska, witamy w najnowszym wydaniu wiadomości AddConnect TV, a w dzisiejszym programie m.in. co słychać na sali operacyjnej,
W następnej części kuchenne rewolucje według Jarka Rolnika.
A także AddConnect na sportowo.
A na zakończenie programu zapraszamy do Pipi Pogodynki.
Zapraszam.
Cześć. O, macie popcorn. Ja też chcę.
O, dobra, to już bierzemy. No, to chyba jednak nie będzie popcornu.
Oj, no cóż.
Witamy w pogodzie. Prognoza na najbliższe dni. Jeśli chodzi o Warszawę, no cóż, nad Warszawą czarne chmury. Sprzedaż na godzinę wynosi 0,3. Jeśli chodzi o Ostród, tam cały czas wszystko się waha. Teraz tak, Ostrowie od 0,9 do 1,1, tak dalej będzie trwało. Jeśli chodzi o Poznań, no w Poznaniu słonecznie. W Poznaniu sprzedaż na godzinę wynosi 2,4 i będzie się utrzymywać przez kolejne najbliższe dni. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia!
Trochę.
No halo, to...
No ale akcji nie było.
Dzień dobry i zapraszamy na dzisiejsze fakty, wydanie specjalne. Możemy powiedzieć urodziny AddConnect,
To już jest.
To...
nie? Co? Ty już to nagrywasz?
No.
Zawsze to...
Fajnie teraz wygląda, jakbyś miała kask na głowę robotnika.
Ty to przynieś ten gaz. Robole w tym, nie?
Robole w AddConnect.